Hejka, z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku weźmiemy udział w nowym wyścigu Valadale. Gdzie znajdę ten wyścig? We wschodniej dolinie Valadale. Jak zacząć? Porozmawiaj z panem Andersonem Gajowym. Jaka jest nagroda? 150 punktów doświadczenia dla konia za pierwszy wyścig. Potem możesz wracać każdego dnia po 250 punktów doświadczenia. Jak długo będzie dostępny ten wyścig? Bezterminowo. Czy ten wyścig ma jakieś specjalne wymagania? Musisz mieć konto Star Rider, zdobyć poziom 8 i spróbować swoich sił w pierwszym wyścigu przełajowym Valadale. 250 punktów PD dla konia to bardzo dużo. Cieszę się, że możemy coraz szybciej trenować nasze konie. Jestem ciekawa, czy ten pierwszy wyścig ma tyle samo punktów co kiedyś, czy może coś tam pozmieniali. Witaj, Elsa, miło cię znowu widzieć nad jeziorem. Masz ochotę dziś na wyścig przełajowy? Mam nadzieję, że ty i North Mountain chcecie sobie poskakać. To już? A to krótki ten dialog był. Klikamy OK i zobaczmy, jakie to niespodzianki spotkamy po drodze. Tutaj jedziemy w prawo, zbaczamy ze ścieżki. Ale super, my będziemy wjeżdżali na tą tutaj platformę. Ale to było fajne, to mi się podoba. Dość skomplikowany ten wyścig. A może to jest wyścig odwrotny do tamtego? Tutaj mamy przeszkody i domyślam się, że tam będzie meta. Tak, tutaj jest meta. Hejka, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Piękne skoki. I to wszystko, słuchajcie. Mam pomysł, zobaczymy dwa wyścigi. Zobaczymy, czy w pierwszym coś się zmieniło. I jeszcze raz spróbujemy przejechać ten nowy. Bierzemy ten pierwszy wyścig i ruszamy.
Naprawdę wydaje mi się, że to są takie same wyścigi, tylko że w odwrotnych kierunkach. I tak samo jak wcześniej, dostajemy 250 punktów doświadczenia. Tutaj nic się nie zmieniło. Klikamy OK, by po raz drugi zmierzyć się z nowym wyścigiem. I to by było na tyle z nowego wyścigu, ale to jeszcze nie wszystko. 17 sierpnia konie rasy Quarter Horse drugiej generacji odchodzą na emeryturę i nie będą już dostępne do kupna. Kupujecie jakiegoś? Czekam na wasze komentarze. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!